Witam, witam, z tej strony Farmer F S oraz inne. W dzisiejszym odcineczku będziemy prasowali i a pracownicy będą dokańczali żniwa. Więc bez zbędnego przedłużania zaczynamy prasować. Pracownicy dzisiaj robią, prasować będziemy nie okrągłą, ale prostokątną prasą. Krone Big, Big Pack tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt X C H D P. Albo po prostu Krone Big Pack tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt e, Squared Bell. A nie, nie będziemy... A nie, Kronem Carmicom Prima V sto osiemnaście Round Bell. Z tą prasą nie mamy, to tą prasujemy, bo tą kupiliśmy. Nie będzie ani czasu zatrzymania się i to będzie plus. Już się nie będziemy musieli je zatrzymywać, bo kurde, już się drze Bela, Bela, Bela do wyładowania, Bela, Bela. Kurde, już się przypomina ten stary dźwięk, oj, ach te czasy. Kurde, ja pamiętam jak kiedyś, kiedyś to było, jak prasa, kurde, brzmi tutaj. Ten Krone szczególnie tak sapie, dyszy, kurde. Teraz to tylko słychać ten, jak się robi. A tą, a ta prasa normalnie tak, kurde, nie wiem, czy to było w L S trzynaście, ale chyba w też L S trzynaście tak, kurde, sapała. Kiedyś to miało dźwięki. A, szybko poszło nawet. Teraz to normalnie drzwi, ale czasem sapnie se. Ty koła tam skręcają się? Jo, ty, koła się skręcają. Myślałem, że czegoś takiego w L S jedenaście nie było. Że skrętne oś. Teraz to nie chcę sapnąć. A tak brzmienie bez sapania to nawet dobrze brzmiała ta prasa. Realnie nawet, żeby powiedzieć troszkę realnie. Nie no, to najrealistyczniej. O! Ciśnienie uchodzi chyba z tej prasy. Takie sapnięcie, wybuch i sapnięcie.
Za duże ciśnienie. Dobra, ten jest pełny. O kurde, jakie im się szybko zbiorniki napełniły, co jest? Prasowanie raczej szybko pójdzie, bardziej myślę, że kurde to monotonne opróżnianie zbiorników to trochę zajmie też. No i opróżnianie też. I najgorsze to, że nie widzę, tylko widzę. Ty, widać tam jak sypie, ale kombajna już nie, to tylko patrzę, czy sypie, czy nie. No i po prasowaniu ja już poza odcinkiem zasiewam kukurydzę, albo nie kukurydzę, jo kukurydzę. I wtedy mi, i wtedy to robimy akcję kilki na zakończenie. Tylko zobaczymy, ile odcinków w ogóle, czy tam zostały nam chyba dwie, czy jeden odcinek do zorganizowania. I wtedy na ostatnim odcinku będzie takie podsumowanie tego wszystkiego. Co, jak, kiedy, gdzie, co i co teraz. Takie podsumowanie. Nie, nie takie długie, krótkie myślę, że to będzie. I podsumujemy, jakie maszyny nabyliśmy, jakie były sprzedawa-, sprzedane. Jak, jaka najdłużej maszyna się utrzymała ze sprzedaży. Takie podsumowanie. Ja też będę oceniał. Wiecie? Czy sypię jeszcze? Jedzie. Dobra, to ja idę wypróżnić. Ale fajnie się... Ale ten Deutz-Fahr naprawdę fajnie się prezentuje. Dobra, tu sobie odstawię. Zaraz, zaraz się za-, pozablokują, więc trzeba będzie je przenieść na drugie pole. Ile już zajęło nam? Ty, dopiero pięć minut, a już kurde mam prawie obrobione dwa pola. No nieźle. Tylko nie robi takich dużych, dużych bel. Kurde, w F S-ie dwadzieścia dwa są takie ogromne. A to były takie malutkie. No. Bo trzy tysiące te bele lecą. A w F S-ie dwadzieścia dwa to chyba nawet po sześć tysięcy. Po sześć tysięcy lecą nawet. Czy tam po... Jo, po sześć tysięcy. Albo nie, nie pamiętam, ale chyba po sześć tysięcy, czy, czy jakoś tak, czy na to. Czy... Nie no, sześć tysięcy gdzieś tak max. Bo zależy od prasy, rzecz jasno mówiąc.
No trochę omijaczków będzie, ale to ja tak na razie raz, dwa i pyk. I tak, i tak del, i tak tych bel będzie dużo, i tak tych bel będzie dużo. Tam są dwa bele z tego małego pola. A tu widać, że kilka razy, o nawet kilka razy pod rząd się ustawiały. Tu trochę zostało. A, widać jak ja pięknie opryskiwałem, czekaj. Uwaga, zderzenie czołowe! A! O, mógłbym sadzić po największym zbiorniku, ale chuj z tym. Jedziesz? Śmiało, jedź, kurde, nie walniesz mnie, chłopie. Ale jakie, jakie, jakie wyczucie, kurde, ja miałem. Że od razu, że od razu już wsiadłem do tego kombajna i kurde, byłem. Błagam jeździć prosto. Ten kurde co? Awczy? Szybciej, szybciej, rozwa! O ósmej będą deszcze chyba. Więc mam nadzieję, że wyrobię z, z dwadzieścia pięć minut. Ale oczywiście, że nie mówię to realu. Może chyba tyle trwa ten czas. Jedziesz prosto czy krzywo? Czy mam cię zaraz wyprostować? Dobra, ten jedzie jakoś prosto, ale trzeba będzie go później... Nie, nie jedzie jednak prosto. Dobra, ale go później i tak trzeba będzie go odwyładować. Opróżnić zbiornik. Tego drugiego też niebawem. No ten jedzie już prosto. Tylko że najgorzej ja to nie widzę już tutaj. A, widać coś. Okej. Chyba teraz, jo. A ten niech kosi jak chce. Niech zostawi tego takiego omijaka, ja sobie później go poprawię, tak. No i będzie, <laughs> może na podsumowanie, będzie to sprzedaż, kurde, jęczmienia. No a w ogóle ile schodzi jęczmień? Jo, będzie takie podsumowanie, że sprzedajemy jęczmień i w ogóle ile, jestem ciekaw ile dostaniemy, bo naprawdę ciekawi mnie. Czekaj. Ale od tej strony, ale nie tak panie. No, tego też trzeba będzie gagatka opróżnić. Ten już chyba zaraz będzie miał pusty zbiornik, więc go się odstawi. O, już połowa. Nice.
Co jeszcze? No nic nie ma. To czemu nie? A, potrudniłem tego tekra, zapomniałem. No tego też zaraz będzie trzeba opróżnić. No trochę opróżniania będzie. Jak na dwie kombajny. A ten co już kombinuje? Jezu, ja już myślałem, że kurde nagle taką stwierdzi, że e, zawrócę, bo nic nie ma. Dobra, ten stanął. No, no chuju, kurwa, chciało się krzywo pojechać, ale się nie dało. Kurwa, cwaniaczek. No dobrze, że się, dobrze, że miał zbiornik pełny, bo by dalej by tak jechał. Ukośno. <coughs> Ale nie jestem na szczęście w plecy z tym prasowaniem. Mam nadzieję, że jak oni skończą już mucić, że jak ja przyjadę na to pole, to ja myślę, że ten, że oni będą gdzieś już blisko końca. Bynajmniej. No, ten kosi też krzywo, ale kurwa już w dupie mam to. Niech se robią jak chcą. Ja jeszcze kurde jestem na tym polu. Ja się... Ty, a panie w ogóle nie przegina z tą krzywością? No naprawdę, coś zaraz za krzywo jedziesz. No, ten też odjebuje. Nie no, ja cię wyprostuję raz, dwa, ludzie. Żeby nie umieć prosto kosić. Ja, kiedy się pytasz kolegi, czy pracownicy nie umieli kiedyś kosić, kosić ten, kosić prosto. Odpowiedź prosta. F S L S jedenaście, czy tam E, F S jak ktoś woli. No, jedenaście minut, to nie jesteśmy jakoś plecy. Tylko mam nadzieję, że oni kurde będą kosili normalnie, a nie kurde zrobią i takie, że jeden, jeden pasek zrobią taki duży omijaczek, omijaczek, a drugie pole to będzie, a drugi to będzie miał, będzie kosił tylko jednym, nie całą szerokością headera, tylko ten, ćwierć headera będzie wykorzystana. Drugi to kurwa na środek niech wiedzie, drugi tak przejedzie, drugi tamto i kurwa no. Może w ogóle zbierać tyłem? Tutaj to istniała ta funkcja? O, istniała. Brakuje mi tej szczerze funkcji zbierania do tyłu, ona jest taka zabawna. Co prawda nierealistyczna, ale zabawna. Dobra, oni koszą już normalnie. No to tak zabawne, że na przykład na przykład skapnąłeś się w porę, że, że kurde jedziesz za szybko i kurde tam z tyłu masz omijaka, to cofasz? Tyle, nie musisz zrobić, nie musisz robić wykurwistej zawroty. No i to było fajne.
No. Chyba o ósmej będzie padało. No jak coś czuję bynajmniej. No oczywiście, rzecz jasna mówiąc, dziada przywrócę. No myślałem, że będzie bardziej efektywny ten wrzut. Jak ten kosi? Czekaj. O, dobrze, teraz perfekcyjnie kosicie, tylko ty ja bym prosił o to ćwierć, kurde. Wykorzystanie jeszcze headera na maksa. A kurde, ten pełny, ten zaraz będzie pełny. No, najwięcej czasu to chyba nam zabierze, myślę, że połowę czasu nam zabierze wypróżnianie zbiornika tych potężnych kombajnów. Fajny screenek będzie. Że tam dwóch pracuje. O, ten pełny już. Do wody wleciałem? Czekaj. Nie, ja już myślałem, że tak pojechałem w wodę pod kątem. Dobrze, że się w dobrym ustawieniu. Naprawdę w dobrym ustawieniu. Ten też niech się zapełni w dobrym ustawieniu, bo bynajmniej będę mógł, będę miał spokojną głowę, że ja nie będę musiał odjechać, bo kurde. O, toć! Mm. Tak jak ja tego nienawidzę. Nagle sypie, a nagle nie sypie. Ten zaraz będzie miał pełny. Dobra. Więc będzie git. No ewentualnie zrobiłem po, no poza odcinkiem. Myślę, że poza odcinkiem, tak żeby się tak żeby się wyrobić. To po prostu ja to sprasuję to do końca. Kombajny też skoszą do końca, jeśli nie zdążę. Bo jeśli nie zdążę, to ja wtedy to zrobię poza odcinkiem. I myślę, że zbiór też zrobię. Nie no, tak na podsumowanie. Nie no, tak podsumowują. Albo po prostu będzie podsumowanie niezaliczane jako odcinek. Ja po prostu na ostatnim odcinku to będziemy sprzedawali wszystko, co mamy w silosach. Czyli nie jęczmień, nie jęczmień, nie jęczmień, nie jęczmień, coś tam. I tak mamy tylko jęczmień, więc no. I zobaczymy, ile w ogóle dostaniemy, o ten pełny. Więc zobaczymy w ogóle, ile dostaniemy tej kasy. Bo mnie ciekawi serio, ile dostaniemy za to, za jęczmień. O kurde, znów będzie. Dwa razy trzeba będzie wywieźć. No to nieźle, powiem wam. No to nieźle będzie. No to niezła będzie zabawa.
No to będzie dużo zabawy. Dzisiaj... Dobra, dzisiaj jest piąteczek. Piątunio. A ja nagrywam to w piątek ogólnie teraz. Piątek. Więc no. Ja, że tam wysłałem już P L wieś, to ja od razu już lecę z L S jedenaście i git. O kurwa, pewnie. Ile ma? No dobra. Ja sobie wydacie radę. Wątpię, żeby nie dacie rady z tym jeszcze kawałkiem na takich zbiornikach. Nie no, gdyby ten był case z L S trzynaście, to by kurde na chill by jechał. Nie przejmowałby się. Znaczy nie wiem, czy oni mają takie same pojemności. Te... Nie no, case ma większą pojemność niż ten Deutz-Fahr. Tam chyba o kilka. Kilkanaście, kil-, kilkaset chyba. Ki-, chyba o kilka tysięcy albo... Nie no, chyba gdzieś dwa tysiące? Nie wiem. O dwa tysiące, trzy tysiące? Nie wiem, czy sprawdzić. W sobotę, kiedy już będę nagrywał tego L S A L S A trzynaście. Wyrobią się, o kurwa, albo się nie wyrobią. Bo już widzę, że drugi już, że ten już ten coli, że pełne, pełne, pełne. A drugi też będzie ten coli. Nie no, ja to... Nie no, dopóki mam czas, to ja jej pojadę to sprzedać. Czemu zawsze pod koniec... Czemu zawsze tak w siedemnastej minucie, kiedy już koniec? Nie no, by się przydała jeszcze druga przyczepa. Czekajcie, bo ja jadę kurde na ślepo. A nie byłaby przyjemne, gdybym nagle wpadł do wody. O, kultywator jeszcze jest. A co możemy kupić? Dawaj małą. <laughs> Mama, ty się... Eee, no dwa kombajny. No dwa kombajny powinno zejść jakoś. Się złożyć. No i teraz będzie oczywiście problem z podpięciem. Bo czemu nie? Bo czemu nie? Dlaczego nie?
Tam trochę jeden kombajn będzie miał. Ehehe. Ale fajna kombinacja. Szkoda, że tylko ta ostatnia przyczepa jest zielona, bo byłoby troszkę czerwone. A ostatnia... No. No i to jest potęga, kurde. A ten jak się ustawił dziwnie, Jezus. Oj, oj. Ty, będzie fajne ujęcie. E, ludzie, będzie fajne ujęcie. Kurde, to bym mógł wydać na żniwach. Kurwa. Kurwa, puszczaj. Przepuśćcie mnie, wicepremiera. Kwa, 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 kurwa. No, jak zwykle mi nie przepuszczą i kurwa, ja muszę ich teraz odtrudnić, tych zjebów. A to ty przy okazji też wy... No i popsuli ujęcie, kurde. A to sobie koniec nawet. Więc tylko jednego kombajna odpalę i już kurwa będzie w zasadzie the end. Fajnie. Tylko i też niestety powiem wam, że to już jest koniec niedługo odcinka. Więc po prostu na koniec. Ostatni odcinek to będą sprzedaże. Nie no, nie, nie. Przedostatni. Nie wiem teraz jaki. Bo tego dawajmy na żniwa. Trochę dupa. Miał być cały odcinek o prasowaniu, a kurwa jest to teraz o żniwach. No to będzie też do, do, dokończanie żniw pracownika przez... Dokończanie... Dokończanie żniw przez pracowników. O. A więc to widzowie, ja się z wami żegnam, był FARMER F S oraz inne. Do, do następnych odcinków z serii L, powrotu do L S A jedenaście i zachęcam też do innych odcinków. Trzymajcie się, hej. A ten kurwa robi o mnie jak popierdolony zjeb.